ANAVA SAMUI to wyjątkowy projekt w Tajlandii na wyspie Koh Samui. Jest to pierwszy od 20 lat i jedyny seaview condominium na wyspie dostępny na własność. Dlaczego ANAVA SAMUI? Położony w jednej najbardziej prestiżowych części Koh Samui, zaledwie kilka metrów od plaży, 5 minut od lotniska, 10 minut do Central Samui. Basen, który łączy całą nieruchomość, tworząc niesamowity efekt wodny. Możliwość zakupu mieszkania na własność, co jest rzadkością na Samui. Dlaczego warto kupić na własność? Przede wszystkim bezpieczeństwo inwestycji. Własność freehold oznacza pełne prawa do nieruchomości. Brak ograniczeń czasowych. W przeciwieństwie do leasehold, gdzie umowa może wygasać po 30 latach, freehold daje Ci własność bezterminową. Wysoki potencjał wynajmu, wyspa Koh Samui to rosnący rynek turystyczny, co zapewnia stały dochód z wynajmu. Ekskluzywny styl życia. Mieszkanie w ANAVA SAMUI to dostęp do luksusu, pięknych widoków i najlepszych udogodnień. Jakie są rodzaje apartamentów? Studia od 29 metrów kwadratowych. Idealne na wynajem lub wakacyjna inwestycja. Apartamenty jedno- i dwupokojowe. Przestronne wnętrza, nowoczesne wykończenie. Luksusowe apartamenty dla tych, którzy szukają najwyższego standardu życia. Zainteresowani? Napisz do nas po więcej szczegółów.